Witam was w moim pierwszym odcinku. To będzie odcinek Minecraft. Nie wiem, jak go nazwę jeszcze. W drugiej części raczej będziecie i tak wiedzieć. Tak jak widzicie, gram na starej wersji 1.5 Minecraft. Dosłownie, właśnie tak jak wam powiedziałem. Wyjdzie właśnie. Pokażę wam co i jak, jakie ładne właśnie, jakie ładne są, weźmiemy sobie wełnę, jakie ładne właśnie są tutaj krajobrazy. Pozbierajmy sobie trochę drewna i pójdziemy po prostu. Całe drzewo sobie zrąbiemy. Może nazwę to po prostu początki Minecraft, początki gry. Jak widzicie, tutaj nie można już tutaj nie można jeszcze sprintować. I również nie można po prostu zrobić, nie można po prostu obrócić skina tak, żeby mu było twarz widzieć. Także tutaj to jest jedyny problem. No ale zobaczcie, jak to fajnie, jak to ładnie wszystko wygląda. Te krajobrazy. I ja myślę, że sobie zamieszkamy tam u góry. O, jak widzicie teraz, jak naciskam, to on tak jakby pojedynczo. O, jedzonka mi nie dał. To jakby pojedynczo tak machał ręką. A w normalnym świecie jest tak, że to znaczy w tym Minecrafcie, w tym takim po prostu normalnym, czyli w 1.5.1 na przykład, bo teraz mamy, no to to wtedy nie to można. O, możemy sobie łóżko zrobić i wtedy będziemy mogli iść spać. Dobra, idziemy, może sobie to zabierzmy. O, dobra, zniszczymy sobie to tam. O, tu też bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ten cały krajobraz. Dobrze, tutaj może zejdźmy sobie. O, jak widzicie te stare takie dźwięki, jak ja lubię. Przypominają dobry stary Minecraft. Tak, pozbierajmy sobie tutaj trochę tego kobla. Jeszcze musimy tutaj materiały pozbierać na domek. Weźmy sobie... O, zobaczcie, jak teraz łóżko wygląda. Chociaż nie wiem, nie przyglądałem się temu łóżkowi tak w normalnym świecie, ale myślę, że chyba się zmieni.
Że się łóżko zmieniło. W wyglądzie. W wyglądzie jak po prostu jak trzyma w ręce. I właśnie te noce teraz tutaj, tak samo jak mówił SKKF, że są bardzo ciemne i też się właśnie bałem. I muszę wam powiedzieć, że też budowałem właśnie takie mury obronne, kiedyś zrobiłem. Wokoło muru była lawa, fosa i po prostu była wylana lawa. I ja siedziałem na takiej wieży i strzelałem po prostu z łuku do innych potworków. Ale to właśnie już było, to ja grałem na Minecrafcie 1.8.1, a ten Minecraft tutaj to jest jeszcze wcześniejszy, więc tutaj w ogóle nie ma kreatywu, także no po prostu nie ma nic. Także no myślę, że... Dobra, skończymy sobie zrąbać to. Jeszcze zrobimy sobie siekierkę. Szybko sobie zrobimy. Dobrze, sobie to nie działa to, że można... Czy ocepienie. Dobra, tak. O, bo tutaj jest węgiel. I właśnie, o tym węglu. Nie można po prostu przepalić sobie w piecyku. Zaraz udowodnimy. Udowodnię wam to, że się nie da. Pozbierajmy sobie tutaj węgiel. Znaczy nie węgiel, znaczy no węgiel tutaj u góry, a tutaj na dole dirt. To byśmy się mogli podwindować do góry. I pozbierajmy sobie to. Może, no, nie wiem, napiszcie w komentarzach, co robiliście w weekend, ten długi. Jestem ciekawy, co robiliście. Ja nie miałem czasu, żeby nagrywać, po prostu, no, trzeba było się zajmować domem i innymi sprawami. O, i to jest bardzo fajne. Tylko nie wiem, czemu mi się nie regeneruje mi się życie. Nie wiem, czy to ja gram na hardkorze, czy nie wiem, bo tutaj po prostu był tylko jeden świat, był po prostu survival, nie można było nic zrobić. Dobra, wejdźmy sobie tam do góry. I jak tam wejdziemy, to po prostu tutaj pozbieramy w tej okolicy drewno i zrobimy sobie może tutaj domek. Tak szybko już zaczniemy sobie tą serię, żeby już nie przynudzać w ogóle. Może nie wiem, czy chcecie, żebym między odcinkami robił. Zrobimy sobie Wełnę pozbierać. Fajnie, że teraz nie trzeba owiec zabijać, tylko po prostu się uderzy i od razu wylatuje. I od razu wylatuje wełna. Tam jest świnka, to może świnkę trzeba zabić, żeby dostać jedzenie i wtedy może... Coś mi się tak wydaje, że... I teraz mamy jedzonko. O, i jak to się to nie stakuje. O, jak to się szybko podzieli. A, widzicie, teraz to się regeneruje nam życie, jak zjemy to. To tak jakby apteczka, można było powiedzieć. No i zapraszam na nie stronę internetową, tylko na serwer a.war.pl, czy tam .com. Bardzo fajny serwer. Gplay na niej grał, na tym serwerze. No i miałem wam udowodnić, że nie można budować, ale tutaj musimy jeszcze sobie trochę pozbierać kobla. Jeszcze z dwa kobla musimy sobie gdzieś skądś. Gdzieś będzie. Szybko. O, dobra. A widzicie, teraz w ogóle jakoś inaczej tak wygląda. Mi się tutaj ten kobel bardziej podoba niż w tym poprzednim Minecrafcie. W tym naszym. Oryginalnym. Znaczy no, <laughs> oryginalnym, oryginalnym. No i tutaj sobie pozbierajmy to. Zróbmy sobie piecyk. No i jeśli się to da przepalić, to będę bardzo zdziwiony. Zobaczmy więc. Aha, no to dobrze, tutaj sobie to przepal. No właśnie, właśnie się nie da przepalić. Ty, ja nie wierzę, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Jak tu wyjdzie węgiel, to ja nie wierzę. Zapomnijcie o tym, co ja mówiłem. Ale lol, jaki fail, no ja nie... Ach. Dobra, udowodniłem wam, że jednak się da. Że jednak się dało właśnie w tym świecie. W tym starym właśnie Minecrafcie. I teraz tutaj sobie pozbierajmy. Będzie nam potrzebne dużo, dużo drewna, żebyśmy zrobili sobie domek. Jak widzicie, jeszcze nie ma tych drzew brzozowych, tylko po prostu jest cały świat jest w dębowym drewnie. I nie wiem, jeśli chcecie, to mogę dla was stworzyć jakąś fajną mapkę parkurową, albo jakąś chcecie. Nie wiem, powiem wam, że to jeszcze nie wiem, to muszę przemyśleć bardzo dokładnie, bo no i właśnie, i zapraszam na kanał Adama, tego, co podałem mu w ostatnim filmiku.
No i tutaj teraz sobie tutaj pokopmy, jeszcze sobie trochę drewna zrobimy. Weźmiemy sobie, pozbieramy. I to będzie chyba tyle w tym odcinku. Ale jestem bardzo zdziwiony. Dobra, tutaj sobie jeszcze to weźmy. Weźmijmy sobie, weźmy sobie. A widzicie, teraz już nie ma takiego dźwięku, że takie strzelenie, że jak ci się skończy właśnie... O, owca czarna. Że jak ci się skończy ci się właśnie, zepsuje ci się właśnie na przykład jakieś narzędzie, to wtedy tak strzela, to po prostu strzela, a tutaj właśnie tak nie jest. Tutaj właśnie nie strzela. A tutaj możemy sobie tutaj dać. O, widzicie, jak się ciemno robi? Dobrze, tutaj przeróbmy sobie to wszystko na drewno. I to szybko. Oj, ja myślałem, że to już jest jakiś zombiak i tak się skrada do mnie. No właśnie. O, tutaj się jeszcze nie dało tak shiftem naciskać. I tutaj sobie to wszystko przeróbmy na drewno i zróbmy sobie szybko domek. O, nie da się tego tak wziąć. Dobra, stak już mamy. O, dwa staki, akurat, dwa staki kobla. Uuu, widzicie, patrzcie, zobaczcie sobie, jak to się ciemno robi. A ja miałem gdzieś, nie, łopatę miałem w tamtym odcinku. Dobra, zróbmy sobie łopatę. Ale fajnie, bo akurat mam ten. Ale ciemno się zrobiło. Pewnie nic nie widzicie. Ale to szybko zrobimy pochodnie. Dobra, zrobimy sobie... O, dobra. Tak będzie gite z majonez. Ale zobaczcie, jak to się ciemno tu robi wszystko. O, już jak widzicie, tam już szkielet jest. No i właśnie już idzie do mnie. I właśnie się bardzo boję go. Ale nie wiem, gdzie on spadł, ale dobra. Ale wiecie, ostatnio właśnie się bardzo przestraszyłem creepera, bo ja tak grałem sam sam grałem. Nie strasz mnie. Sam grałem na Pingwin Packu. I właśnie tak z góry, ja tak po prostu kupię sobie kobla, tam przekopuję wszystko, a tu nagle tak z góry leci creeper i tak wybucha i wiecie, jakie wejście smoka wtedy zrobił, jak ja się przestraszyłem, on tak nagle tak wybuchł po prostu, znikąd się pojawił i tak rozwalił po prostu. Trzeba patrzeć na creepery, żeby nam... Dobra, zróbmy sobie... Jak ja się Nie no, ta noc jest po prostu... Ona jest po prostu nie... Po prostu straszna, no to jest po prostu, nie wiem, no nie wiem, jak to opisać, to jest... No nie do opisania, no. Dobra, zróbmy sobie...
Wychodź mi, owco! Wychodź z mojego domu. Dobra, musimy się oglądać też, bo tutaj mogą gdzieś, nie wiem, jakieś creepery podejść i nas rozwalą. O, jak widzicie, tam już jakiś szkielet chodzi i one bardzo szybko teraz zapylają. No, kurczę, wyjdź mi stąd. A ja myślę, że wam się, nie wiem, czy to będzie seria, czy to no jeden odcinek teraz. Ale chciałem wam pokazać właśnie tego starego Minecrafta, bo może nie każdy widział. Nie każdy grał. O, nie starczy mi. Nie starczy, szkoda. O, shit. Ech. Jedno mi nie starczy. Dobra. To ło, ale żebym się wystraszył. Oh. Nie straszcie mnie. Dobra, zróbmy sobie tutaj tak. Ale te głosy tutaj w tym Minecrafcie to po prostu jest... Te głosy, no zobaczcie sobie to. Ło. Tu tak ciemno jest i tutaj nic nie widać, a tu ci nagle tak... Łuty! Łuty, łuty! A ja cię nie chciałem atakować, a ty mnie atakujesz. No i co? I co? I co? Miło ci teraz? Oby mnie teraz creeper nie... Jeszcze jeden? Nie, dobra, nie wiem. Ale szybko to rozwalmy. I zaraz skończymy odcinek. Bo jeszcze to muszę wrzucić. No już dawno nie grałem w Call of Duty, także za chwilę sobie zagram sam. Ale to nie będę nagrywał, tylko sobie po prostu kliknę sobie raz, bo już dawno nie grałem, a... Dobra, szybko tam biegnijmy. A! O, dużo tam się tego nazbierało, tego dirtu. Tej kupy. Nie straszcie mnie, zwierzęta. Co to jest? Co to jest? Planeta małp, czy co? Bo chyba mi się wydaje, że to nie jest planeta małp. Jeszcze. Dzięki, że się wzięłaś. Dobra. Tutaj sobie to możemy rozwalić. Tutaj, tutaj. No. Zaraz. Zaraz. Dobra. Nie no, nie będę zabijać Mandzia. Mandzia lubię. Krówki nie będę. Ale dobra, zróbmy sobie tutaj teraz dach. Dobra.
Zróbmy sobie tutaj. Może nam nie starczyć drewna. No, nie starczy nam. Ale dobra, zrobimy sobie tutaj na razie ten dach z lepianki. A w następnym odcinku pójdziemy sobie po prostu po więcej drewna. Kurczę, te krówki mi tu chodzą i mnie tu spychają. I mnie to trochę denerwuje, ale dobra, ale krówki się nie zabije. To brat Mandzia. Dobra. Tutaj sobie zróbmy to jeszcze. No to tak dziwnie zrobione, kupą. A dirt to w przetłumaczeniu na angielski to nie kupa, tylko brud. Po prostu brud. No. No ej! Chodź tam. No nie, zabiłem Mandzia! Nie po grządce gnoju. Dobra, idziemy spać. I co się owco patrzysz na mnie? Okej, wstaliśmy. Nowy dzień. A tutaj nagle creeper wchodzi i wszystko rozwala. I takie boom headshot. Puk, puk, co tam? Boom headshot. Kurczę, mamy tylko jedną. Ale może... Czy można? Nie, nie można przerobić. Szkoda. Dobra, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Tutaj może sobie postawmy. I taki sygnał sobie tutaj może zróbmy. O. U. No trochę teraz, dobra. To tyle w tym odcinku. Także myślę, że ci się film spodobał. No nie mogę niestety nic zrobić. Ale mogę wam pokazać no po prostu całą krainę, cały świat. Dobra. Jeśli się film ci spodobał, oczywiście nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, bo to bardzo motywuje i jeśli chcesz dołączyć do mojej armii i oglądać moje filmy na bieżąco, do mojej armii kapselkowskiej, zasubskrybuj mój kanał. To na tyle, więc dziękuję wam za obejrzenie filmu. Jeśli, no, trzymajcie się i cześć. Aha, i zapraszam jeszcze na te właśnie kanały, co podałem w ostatnim filmie. Ja już nie będę tutaj chyba, chociaż nie wiem, dam może linki do kanałów. I naprawdę warto je odwiedzić i obejrzeć. I ocenić. Więc to na tyle. Trzymajcie się i cześć.